Mijają kolejne tygodnie Wielkiego Postu. Co zrobić, aby ten czas przeżyć owocnie? W najnowszym Któż jak Bóg staramy się pomóc Wam w praktykowaniu trzech filarów Wielkiego Postu: modlitwy, jałmużny i postu. Ten ważny temat podejmuje ksiądz Zbigniew Kapłański w rozmowie z pewnym świątobliwym zakonnikiem. Ponadto w Któż jak Bóg przeczytamy o modlitwie. Często, szczególnie tej liturgicznej, towarzyszy śpiew, dlatego podjęliśmy rozmowę z Piotrem Pałką i Pawłem Bębenkiem o inspiracjach kompozytorów do tworzenia muzyki sprzyjającej modlitwie. W ABC modlitwy o przygotowaniach, rozproszeniach i pokusie oceniania naszej modlitwy. Temat postu podejmujemy w cyklu o 7 grzechach głównych. Tym razem piszemy o nieumiarkowaniu w jedzeniu i piciu. Trzecim filarem jest jałmużna, która w tym roku może przybrać formę wsparcia dzieła Michalitów na Białorusi lub ofiarowania naszego czasopisma poprzez zamówienie prenumeraty dobroczynnej. Zachęcamy do lektury dwumiesięcznika Któż jak Bóg.